Dzień dobry, cytrynki.
Cześć wszystkim.
Idziemy na wycieczkę.
Słuchajcie, mamy połowę marca i mamy dzisiaj 18 stopni.
Tak.
No i postanowiliśmy skorzystać z tego, bo w sumie jak się tutaj przeprowadziliśmy, to nie mieliśmy jeszcze takich, nie wiem, jakichś wypadów specjalnie, nie?
No, specjalnie nie.
Jakieś takie pojedyncze może, ale też nie było ani pogody, ani to. Dzisiaj jest wyjątkowo ciepło, jak widzicie. Postanowiliśmy wybrać się.
Na Tibidabo, czyli moje ulubione miejsce w Barcelonie, póki co oczywiście.
Tak, pierwszy raz dzisiaj w tym roku, w sensie i w ogóle pierwszy raz.
Od momentu przeprowadzki.
I pierwszy raz, gdy ten park jest zamknięty, bo jakby Tibidabo to jest sama góra, ale prócz góry to tam też jest jakby park rozrywki na szczycie.
Katedra, jest wieża radiowa, tam
No i ten park rozrywki oczywiście jest zamknięty, jest wiadomo z jakiego powodu, ale no jakby góra cały czas istnieje, wyobraźcie sobie.
widoczek i wiecie, wszystko. I będziemy jechać kolejką.
Będziemy jechać kolejką,
Ja kocham kolejki.
jak ona się nazywa?
Nie wiem, to nie jest linowa.
Ta na górę taka, co wjeżdża. Szynowa? Chyba szynowa.
Szynowa, chyba szynowa.
I w ogóle plan mamy taki, bo jeżeli oglądaliście wcześniej nas w przeszłości, to jakby jechaliście już z nami tam, ale my zawsze jechaliśmy tą kolejką linową na górę, tam do pewnego momentu
I tam jest dalej autobus na sam szczyt.
i chcemy nie skorzystać z tego autobusu.
I podejść tam.
Tak, i zobaczymy, na ile będzie to możliwe i na ile będziemy w stanie.
No, zobaczymy. Najwyżej będziecie się z nas śmiać, co niewątpliwie nastąpi. Podjechaliśmy S2, S1 do stacji.
S1. Ale S2 też można.
No i podjedziemy sobie teraz kolejeczką do góry. Kocham kolejki. Nie wiem, czy wiecie.
Dotarliśmy tu. Teraz widzicie, gdzie dotarliśmy.
Na szczyt tego wjazdu. Od razu jak wychodzicie, to jest plac zabaw.
Plac zabaw.
Możecie sobie chwilę pobujać się na przykład. Oraz tutaj jest sklep i kawiarnia, więc zawsze możecie sobie kupić jakieś pićko czy coś takiego.
Tak.
I przystanek autobusowy jest zaraz tutaj naprzeciwko.
Tu jest gdzieś, no tu.
Ale my idziemy na piechotę, tak?
Girl, I don't know. Idziemy, idziemy jakieś 2 minuty.
Jak wrażenia? W ogóle chciałbym zaznaczyć, że Patryk bardzo narzuca tempo zadziwiająco.
Końcóweczka. Tak, bo ja jestem osobą, która lubi szybko iść, a później chce robić przerwy i w tym trybie.
Dobrze. No i tak.
Przed nami jest wieża radiowa, którą też można zwiedzać, w sensie wchodzić na górę, no ale teraz z uwagi na, sami wiecie co, jest to wstrzymane.
No, my ją podziwiamy za każdym razem, gdy...
Tutaj są kosze na śmieci, zupełnie pokazuję je bez związku z niczym. No idziemy.
No, ale wiecie, podziwiamy sobie tutaj też trochę jakiejś architektury.
Tak, zobacz jaki ładny domek. W sensie ja bym takiego nie chciał, ale jest to nowoczesny domek.
Taki nowoczesny. A tak, a wcześniej?
Co?
Wcześniej, słuchajcie, mieli normalnie ludzie, widzieliśmy przez parkan basen.
Basen taki, wiecie, nie to, że dmuchany.
No.
Prawdziwy.
No.
Ciekawe, skąd mieli pieniądze, ukradli pewnie.
No pewnie tak, no o. Mikroautobusik.
O, on właśnie wjeżdża na sam szczyt.
111. Si, Cien.
Idziemy, idziemy i nagle...
Bardzo dużo schodzonka.
Czekaj, zrobię zooma. Boże, i ludzie naprawdę schodzą.
Ale w sumie, no schodzić to jeszcze spoko, ale wchodzić.
Ale wchodzić, wyobrażacie to sobie? Jezu. Madam, uważaj, bo tu są jelenie.
No.
Tada!
Ładnie.
No ładnie, naprawdę jest ładnie. Ale duże.
To wygląda jak choinka u moich rodziców.
O Boże.
Umocowana tyloma linami, żeby się nie wywróciła.
<laughs> Tak, choinka jest tak samo. Rzeczywiście. O kurde. Czas na widoczek, dawno nie było. Krzaki.
I hał, hał.
Hał, hał. Hał, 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 hał.
Hał, hał.
No i moi drodzy, wyłania się ta katedra, a tutaj to są te już atrakcje tibidabowskie parku rozrywki.
Ojej, no. No widać, że się młyn nie kręci.
Tak, tutaj mamy, co to jest?
Obserwatorium.
Obserwatorium.
Też bym chciał bardzo się tam wybrać kiedyś.
Tak, też się wybierzemy.
Widzieliśmy je, jak poszliśmy do tego muzeum Cosmo Caixa, które jest gdzieś tam.
Kasia, tak. Gdzieś tam. No i macie całą panoramę tak naprawdę.
A co ważne, tą kolejką, którą jechaliśmy, my jechaliśmy S2, prawda?
Sagrada. My jechaliśmy S1.
S1. <laughs> Sagrada, moi drodzy. To są normalne bilety komunikacji miejskiej.
Tak.
Także to nie kupuje się żadnych dodatkowych rzeczy. No dobra, idziemy dalej. Jeszcze 40 minut. Tak?
Tak. Damy radę?
No nie wiem, no. W sensie jest w miarę spoko, ale trochę już wiesz.
Ale zawsze można wyleżeć.
Zawsze można <laughs> wyleżeć. Co to?
No nie wiem, nic sprawdzić. Czy to jest zielona szyszka? Musisz na kolana iść? Dobra, bierz ją. To będzie nasz samochód jedzie. Możesz zejść z ulicy?
Jak?
Jezu. Oszukać przeznaczenia. Idziemy?
Tak. Doszliśmy na parking.
Kochani, dotarliśmy na parking Tibidabo, gdzie będę mógł zostawić swojego starego gruchota.
Kloca.
Nigdy nie byliśmy tutaj w ogóle.
Tak, to prawda. Ponieważ nie mamy samochodu.
Ale no, mamy tutaj ładne widoczki. Takie.
Mówisz o krzakach i parkingu?
Nie, no zobacz, jak dużo drzewek jest super.
Tak, to prawda.
Jak dalej? Widzisz tam? Dalej, dalej, dalej.
<clears throat> Ale ta góra mnie fascynuje.
Tamta.
Tak.
No, ciekawe co za góra.
No i tutaj już jesteśmy bardzo blisko.
To jest ta restauracja chyba, koło której wysiadamy zawsze autobusem.
Tak, tam jest katedra właśnie za drzewami. No a my, w pudły, idziemy dalej. O, a tu jest wieża.
Dotarliśmy. Zaraz wam opowiemy więcej, ale tutaj póki co macie pierwszy look.
Tutaj trwa jakiś remoncik.
No i w sumie bardzo spoko, że wykorzystują ten czas, nie?
Tak, to prawda. Tu jest to miejsce dziwne. No i my idziemy.
A ta knajpa zamknięta.
Ciekawe, gdzie zrobisz kupę teraz.
Chyba tu.
Albo w kościele. Słuchajcie, dotarliśmy. Widzicie? Kocuro.
Wreszcie, słodka dzidzia. A tak mówiłem, że czekam na jakiegoś zwierzaczka. I to jeszcze kotek na dodatek.
Ale super. A to on tak się patrzy, moi drodzy.
Na gołębie.
O co gołębia.
O, widzisz?
Przyczajka, no.
Ale ekstra. Wszystko zamknięte.
Wszystko zamknięte, ale to było do przewidzenia.
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, co do samej drogi, to nie było źle wcale.
No.
Szliśmy jakieś pół godziny od tej kolejki szynowej. No wiadomo, że pod górę, ale jakby przez praktycznie całą drogę była ścieżka. Więc to nie było tak, że musieliśmy iść ulicą.
To prawda. To prawda.
No i co? I było przyjemnie.
No tak, na górze wiecie, nie ma za bardzo nic do roboty, jeśli wszystko jest zamknięte. Zarówno z knajpy, park rozrywki, jak i chyba też kościół. Więc...
Ale pokażemy wam widoczki.
O tak, widoczki. Tutaj bardzo panorama. To rusztowanie, które tutaj widzicie, to jest taka kolejka, która objeżdża cały park rozrywki i nie tylko, tutaj na tej górze. Klasyczne koło. Tu jest taki drąg, który tam się wjeżdża na górę. Kościółek i zamknięta restauracja. A tutaj jest jakiś turysta. Co za turysta?
Nie wiem.
Kręcimy się, a tutaj
No ten to taki dorodny jest i ma smyczkę, więc chyba jest tutaj jakiś czyjś.
tutejszy.
Tak.
I wiecie, na co się czai?
No znowu na te gołębie, no biedne. Nie zgadzam się.
Powiedz mu to.
Kitty no.
Gato, przecież one nie potrafią po angielsku, są przecież w Hiszpanii.
Dobra, idziemy do sklepiku.
My jesteśmy w autobusie.
Tak.
4261, jak coś. Wra?
Jakie 4, 2, 6, 7?
Wra! 4261, tu patrz no.
Jakbyśmy zaginęli. Słuchajcie, no wracamy autobusem, bo już nam się nie chce po prostu chodzić.
Tak.
<laughs> Ile można?
No i musimy się wyrobić, bo dzisiaj prasówkę trzeba puścić.
O Jezu, no właśnie.
No.
Więc...
Dziękuję wam za wspólną podróż i ostatni look.